Nie wiedziałeś o tym. Chciałeś filmować po prostu. Nie wiedząc, czy dziczeje, czy nie.
Cicha noc, cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie, odkupienie win.
Trwa ten niezwykły moment, gdzie dzielimy się tym białym chlebem, opłatkiem, gdzie serce przekonuje się i doświadcza, jak ważne jest przebaczenie. To jedno słowo takie dobre skierowane do serca drugiego człowieka. Jak to słowo może zmienić świat, może zmienić mojego brata, moją siostrę, jak może uczynić dużo dobra, może nawet wprowadzić Boga do życia drugiego człowieka. Trwajmy więc w tej atmosferze miłości, przyjaźni, doświadczajmy tego dobrego słowa, które przemienia każde ludzkie serce i uwielbiajmy Boga przez śpiew, przygotowując się do przeżycia i do oglądnięcia za chwilę jasełek.